My jako Fundusz Górnośląski wspieramy przede wszystkim Śląski Związek Szachowy, który jest jednym z organizatorów tego wydarzenia i stawiamy na taką współpracę długofalową, czyli nie działamy na zasadzie od wydarzenia do wydarzenia, dlatego że dla takiego związku takie stałe wsparcie ze strony spółek, które mogą sobie na to pozwolić, jest bardzo ważne, dlatego że mogą do przodu między innymi takie imprezy, takie wydarzenia planować. Pandemia trochę szyki pokrzyżowała, można powiedzieć, dlatego że dużo wydarzeń odbywało się online, ale ja twierdzę, że też nie było takie złe, dlatego że wiele osób sobie o szachach po prostu w domach przypomniało, tak? Bo każdy z nas szukał jakiegoś zajęcia, żeby ten czas po prostu zabić. I takie imprezy, które też się online odbywały, powodowały, że to zainteresowanie było większe i może teraz na takim trybie stacjonarnym też widzimy, że to zainteresowanie jest coraz większe. No wiadomo, że różnie z tą pandemią jest, ale trzeba próbować, żeby te imprezy tutaj do Śląska wracały, żeby się odbywały w trybie stacjonarnym. Fundusz Górnośląski wspiera te szachy, ja już to wcześniej na konferencji powiedziałem, wspieramy, dlatego mamy też takie hasło, Fundusz Górnośląski wspiera logicznie myślących. Zawsze wspieraliśmy przedsiębiorczość, wspieraliśmy przedsiębiorczych, a teraz dodali, dodaliśmy jeszcze logicznie myślących i uważamy, że szachy przede wszystkim tego logicznego myślenia uczą i to niezależnie od tego, ile mamy lat, tak? Wiadomo, że przede wszystkim stawiamy na nauczanie dzieci, ale myślę, że każdy z nas gdzieś ten umysł powinien całe życie ćwiczyć, tak jak mówi się, że powinno się czytać książki, tak samo takie gry logiczne jak szachy pozwalają nam umysł po prostu w dobrej kondycji zachować. No i to też przede wszystkim pasuje do Funduszu Górnośląskiego. To jest taka dyscyplina, długo się zastanawialiśmy, kogo i co wspierać. No i padło właśnie na szachy, ale nie ukrywam, że też bardzo duże zainteresowanie, za-, zaangażowanie ze strony Śląskiego Związku Szachowego, który opiera dużą część swojej pracy, taki fundament na takiej pracy u podstaw, tak? Tych wszystkich osób, które wokół tego ruchu szachowego są zaangażowane. I to też pokazuje, że każda złotówka przeznaczona właśnie na szachy jest dobrze wydatkowana, bo widząc wielu młodych ludzi przede wszystkim, no serce rośnie, chce się to wspierać, bo też nie ukrywam, że ten rozwój przedsiębiorczości w jakiś sposób z takim logicznym myśleniem jest przecież powiązany.